Dzisiaj calzone według Salamona. Dobra, pierwsza kuleczka. Przepis na ciasto gdzieś tam u mnie na profilu można znaleźć.
<laughs> Jakie masz zręczne paluszki.
Z czego się śmiejesz? Ej? Będziesz jadła, zobaczysz.
Takie wielkie.
To będzie taki wielki piruk. Pieróg, jak ten.
Piruk to był w TVN-ie.
Czekaj, tyle.
<laughs>
Dobra, mamy taką, jakbyśmy robili taką małą pizzę teraz. Mielone. To znaczy tak jakbyś w sumie...
Mielone z indyka, z przecierem pomidorowym, tak?
Jakbyś na bolognese sobie robił. Dobra. Trzeba uzupełnić. Raz.
A nie Aha.
No nic nie posmaruję, bo tu jest już ten, nie?
Aha, bo to będzie roka.
Co do mielonego. Pieczareczki. Pieczareczki na to. To będzie coś pięknego po prostu, jak myślisz?
Myślę, że dupa urwana.
Pieczareczki, czekaj. Feczuta.
Serek, okej. A to te, na to... Aha, za dużo pytań zadaję.
No wszystko na to. No, bardzo dużo pytań zadajesz i jest to po prostu niekomfortowe.
Dobre, tak?
Cebulka. Cebulka. Jalapeno.
Cebulka była gorąca?
Dlaczego?
No tak, taki dźwięk wydałeś, jakby była gorąca.
No taki se wydałem, może wiesz. I na to oczywiście mozzarella. Starczy? I teraz najważniejsze, trzeba to złożyć. Teraz bierzemy tą stronę tu. O, tu trzeba skleić, ale najważniejsze jest za chwilę. Odwróciłbym to, jak się da.
O, jak będziesz kombinował, człowieku.
Spokojnie, to jest ciasto. I patrz teraz.
Jak...
Bierzemy tu palec. Tu, drugi.
No jak pieroga.
Czekaj, coś mi nie wyszło. Aha, już wiem. Teraz bierzemy tu palec i robimy taką kokardkę jakby. O.
Mamy to! Nie mam notesu, nie mogę pisać.
No co ty chcesz pisać? Filmik będziesz widziała.
Wiesz.
Na filmiku zawsze jest cały przepis. O. I teraz
I teraz?
mamy całego calzone. Czekaj, pokażę od góry. I teraz tak. Calzone wygląda tak. Robimy teraz tak. Raz, dwa i trzy.
<laughs> Czemu?
Mamy to na blasze. Na górę trochę serka, żeby ładnie wyglądało. 180 stopni, 20 minut. I widzimy się na testowaniu. Jest. Mamy to. Coś pięknego. Dobra. Czas na próbę. Dobra. Gdzie ser? Tu. No. Polecam.